No, czeka pech i my także czekaliśmy na to, co pokaże Robert Kubica.
Prawy sześć cyfek, hamuj sześćdziesiąt, lewy cztery plus media późno C. sto dwadzieścia, za szczytem lewy pięć plus C.
Jazda na pełny atak. No właśnie, troszkę poboczami.
pięć plus C, do prawy siedem krótki pięćdziesiąt. sto czterdzieści długi szczyt, stop dół ślisko.
Posłuchajmy troszkę Maćka Szczepaniaka. Jedno ze świateł obluzowane po tym zderzeniu świeci prosto w oczy kierowcy.
Lewy nawrót, lewy nawrót.
No i błąd, jeden błąd bardzo poważny właśnie w wyniku tych historii.
Prawy cztery C, cztery C.
No, może Państwo usłyszeli, Robert Kubica skomentował to dość jasno.
Staraj się w to nie trafić. sto dwadzieścia lewy sześć śmiało, do późno, prawy sześć krótki, otwiera sześć plus C.
No i posłuchajmy, co po tym odcinku specjalnym fantastycznie wygrany przez Roberta Kubicę powie nasz kierowca.
I have very big moment. I want to apologize, Maciek.
E, mieliśmy jeden groźny moment.
Uh, I badly concentrate because there was fog, and we have one light, uh, side light on the actually facing our uh, faces.
Przepraszam mojego pilota Maćka, zdekoncentrowałem się, bo we mgle jeden z dodatkowych reflektorów świecił nam prosto w oczy. Chciałem go wyłączyć, ale dla mnie ta kierownica jest nowa i nie mogłem znaleźć przycisku.
So I tried to switch off the extra light, but uh, because there is new steering wheel, I couldn't find the button, and I did, I missed completely the pace nose, and it was right four, and I went uh, massive too too fast.
E, to był prawy czwórkowy zakręt, wjechałem zdecydowanie za szybko, ale na szczęście udało się.
Fortunately, it, it worked out. So
Kubica wygrywa ten odcinek specjalny z pechem o trzydzieści jeden i siedem dziesiątych sekundy. Maciej Szczepaniak rozmawia z Gronholmem. E, nie, nie, no trzydzieści sześć?
But it's thirty, thirty anyway.
Jaka tu powinna być końcówka czasu?
No, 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 he had fifty, fifty-seven.
Super. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, a więc jest super. Wiesz, pojechaliśmy na kolcach i zimówkach, bo zostało nam tylko te dwie opony okolcowane i dwie zimowe. I uwierzysz, zmieniliśmy je potem na dojazdówce.
Have you, have you studs on the?
Jak daliście sobie radę na kolcach, mówi Gronholm. To zdumiewające.
No. How can you go with studs? <laughs> Incredible. Incredible.
A rozmowa z Robertem?
I tried four front on the road section, but it was yeah.
Spróbowałem dwóch okolcowanych na przodzie, ale podczas dojazdówki...
Then, then I decide I moved.
Wiem, wiem, zmieniłeś się i założyłeś na krzyż.
I decided.
Tak, zdecydowałem się na krzyż.
Finish here. The next rally will be in
Ja naprawdę nie wiem, co się będzie działo podczas następnego odcinka na Łotwie. Będzie to chyba piękny, śnieżny rajd. No i proszę Państwa, klasyfikacja, która nas cieszy najbardziej. Robert Kubica przed Wacławem Pechem, dziewiętnaście i dziewięć dziesiątych sekundy. No i już niedługo, bo właściwie od środy zaczynają się testy przed rajdem Monte Carlo, co mnie osobiście troszkę no, zaskakuje, to to, że dzisiaj Robert powiedział, wieczorem musimy usiąść z Maćkiem Szczepaniakiem i pogadać, jak to będzie dalej. Nie można nie mieć na pewno pilota tuż przed startem do sezonu e, Mistrzostw Świata, a jak to się rozstrzygnie, no zobaczymy. Robert Kubica otrzymuje Colin McRae Flat Out Trophy. E, przypomnijmy, że przed rokiem dostał to podczas rajdu Korsyki, rzeka.